Każda noc i każdy dzień.
Prognozę pogody sponsoruje Amadio kropka p l, twój sklep internetowy. U nas kupisz meble, sprzęt ogrodowy i motocykle.
Na zegarze dziewiętnasta czterdzieści, proszę Państwa, zaglądamy za okno. Znajdujemy się w zasięgu wyżu skandynawskiego. Z południowego wschodu nadciąga do nas chłodna masa powietrza. Na termometrach w tej chwili czternaście stopni i zachmurzenie duże. Na barometrach tysiąc dziewięć hektopaskali ciśnienie będzie nieznacznie spadać, a wieje z północnego wschodu do dziewiętnastu kilometrów na godzinę. Ale pogoda zachęcająca na wieczorny spacer.
Ale pogoda, ale pogoda.
Prognozę pogody sponsoruje Amadio kropka p l, twój sklep internetowy. U nas kupisz meble, sprzęt ogrodowy i motocykle.
Płytoteka Radia Hit. Gramy wasze ulubione melodie z radiowej szafy.